Czy słuchacze y, mogą się zarazić naszym apetytem i, i kompulsywnie po, po słuchaniu tego podcastu szukać deserów, makaronów y, po prostu do natychmiastowej konsumpcji?
Bardzo, bardzo możliwe, my jako ludzie bardzo lubimy jeść w grupach. Nie, raczej nie lubimy jeść w samotności, nawet jeżeli jemy w samotności, to bardzo często sobie włączamy coś na ekranie, żeby oglądać.
Mm.
To akurat oglądanie czegoś przy jedzeniu może być zgubne, ponieważ mózg dostaje za dużo bodźców i może przekroczyć ten bodziec od żołądka, od, od, od yy, kubków smakowych i może nie do końca się poświęcić tej proces- temu procesowi jedzenia. Ale kiedy jemy razem, no to oprócz tego, że się odżywiamy, to też mm, nawiązujemy pewną relację, pogłębiamy naszą więź społeczną, a to też jest, to też jest bardzo ważne w kontekście przetrwania i nas jako jednostek, ale też nas jako gatunku.
Hmm. Liczę na to, liczę. <laughs>